Film zaczyna się w różowym pokoju, w którym mężczyzna o imieniu James siedzi na krześle i wygląda na głęboko zasmuconego. Przeszukuje kuchnię w poszukiwaniu jedzenia, ale lodówka jest pusta, a z kranu nie leci woda. James osuwa się na kolana z rozczarowania właśnie w chwili, gdy pokój zaczyna wypełniać mgła. Chwilę później pojawia się wesoły mężczyzna o imieniu Buddy z kubełkiem smażonego kurczaka i napojem gazowanym. Oferuje Jamesowi jedzenie i obaj z entuzjazmem zaczynają jeść razem. James mówi Buddiemu, że zawsze przy nim był, a Buddy zapewnia, że zawsze może na niego liczyć. W kolejnej scenie widzimy, że wszystko nagrywa maszyna. Okazuje się, że to był tylko sen i James tak naprawdę śpi. Ujawnione zostaje, że akcja filmu dzieje się w roku 2035, kiedy to sny ludzi są nagrywane, a rząd rozszerzył opodatkowanie także na marzenia senne obywateli. James jest jednym z audytorów snów, których zadaniem jest podróżowanie po całych Stanach Zjednoczonych w celu obliczenia należnych podatków. Oznacza to przypisywanie wartości każdemu znaczącemu elementowi snu, takim jak balony na gorące powietrze, bizony czy dmuchawce, i naliczanie stosownych opłat. Następnie James podjeżdża do baru szybkiej obsługi o nazwie Captain Kelly's Chicken i zamawia kubełek kurczaka. Z głośnika pada propozycja dziwacznego koktajlu z kurczaka oraz sugestia ulepszenia zamówienia za $1. James zgadza się na ulepszenie kubełka, ale odmawia koktajlu. Jednak po chwili zawahania zmienia zdanie i prosi również o koktajl. Później widzimy Jamesa na parkingu, jak je posiłek, gdy nagle zauważa dziwnego mężczyznę pokrytego zieloną trawą, stojącego przed jego autem. Mężczyzna natychmiast znika, co przeraża Jamesa i zmusza go do szybkiego odjazdu. Po długiej jeździe James opuszcza miasto i w końcu dociera do Strawberry Mansion, domu na przedmieściach położonego w odludnym miejscu. Puka do drzwi, a otwiera mu starsza kobieta o imieniu Bella, mająca na głowie kolorowy hełm z migającymi przewodami. James przedstawia się jako audytor podatkowy i tłumaczy, że przyszedł przeprowadzić kontrolę, ponieważ Bella nie posiada żadnych zapisów podatkowych. Bella serdecznie zaprasza go do środka, ale najpierw prosi, by polizał loda. James uznaje to za dziwne i początkowo odmawia, lecz ostatecznie się zgadza. Następnie Bella prowadzi Jamesa do środka, gdzie ten zadaje jej kilka pytań o jej życie i zawód. Zauważa również, że Bella nagrała wszystkie swoje sny na kasetach VHS. Pyta, dlaczego nie zaktualizowała ich do nowego formatu, co było obowiązkowe już 7 lat temu, ale Bella beztrosko odpowiada, że jest staroświecka i mogła stracić poczucie czasu. Gdy Bella idzie zrobić herbatę, James trafia do dużego pokoju pełnego kolorowych kaset VHS i jest zszokowany. Pyta, ile ich ma, a Bella odpowiada, ponad 2000. Uświadamiając sobie, że audyt zajmie dni, James prosi o polecenie motelu w pobliżu. Jednak Bella sugeruje, by został w pokoju jej żółwia domowego o imieniu Sugar Baby.
James początkowo odmawia, ale gdy staruszka nalega, ostatecznie się zgadza. Następnie Bella prowadzi Jamesa do jego pokoju i zostawia go samego do pracy. Rozpakowuje się i widzimy dziwne, masywne urządzenie zakładane na głowę, które ma posłużyć do oglądania snów Belli. James odtwarza jedną z kaset i scena przenosi się na otwarte pole. James pojawia się tam jako przezroczysty niebieski hologram i dostrzega w oddali młodą Bellę bawiącą się z gąsienicą. Wkrótce pojawia się starszy mężczyzna i Bella biegnie, by go uściskać. Okazuje się, że to jej ojciec. Idą razem i napotykają rannego bizona. Bella martwi się, że bizon umrze, ale ojciec ją uspokaja, mówiąc, że nic tak naprawdę nie umiera. W rzeczywistości James zdejmuje hełm i zapisuje notatki z tego, co zobaczył. Jest w szoku, gdy w swoich ustach znajduje dmuchawca, dokładnie tego samego, który pojawił się w śnie. Później ogląda kolejną kasetę, na której młoda Bella gra na skrzypcach na cmentarzu. Kilka chwil później z grobu wychodzi szkielet jej zmarłego męża, zaczyna grać na saksofonie i tańczyć. James jest zdumiony, gdy widzi Bellę spotykającą się z trawiastym mężczyzną, tą samą postacią, którą wcześniej widział w rzeczywistości. Wkrótce wraca do realnego świata, a zdejmując hełm, zauważa Bellę siedzącą na łóżku i obserwującą go. Tłumaczy, że tylko go obserwowała przy pracy i zauważyła, że się uśmiechał. Jednak James staje się poirytowany i mówi, że woli pracować w samotności. Starsza kobieta przeprasza i proponuje mu kolację, po czym opuszcza pokój. Później James próbuje oglądać telewizję, gdy zauważa muchę uwięzioną w pajęczynie. Mucha zaczyna mówić i ostrzega Jamesa, że nie ma wiele czasu i że grozi mu niebezpieczeństwo. Mucha poprosiła Jamesa, by o niej śnił, ale mężczyzna uznał to za halucynację i opuścił pokój. Tej samej nocy śni, że znów znajduje się w różowym pokoju, gdzie widzi tę samą muchę uwięzioną w pajęczynie. Próbował zmiatać sieci miotłą, ale bez skutku. Nagle pojawia się Buddy i wręcza mu środek na pająki. W tym momencie rozlega się pukanie do drzwi i James chce sprawdzić, kto to, ale Buddy go powstrzymuje i sam otwiera drzwi. Na zewnątrz kobieta błaga, by mogła zobaczyć się z Jamesem, lecz Buddy odmawia i zamyka przed nią drzwi, mówiąc, że to tylko dostawa kurczaka z Kelly's Chicken. W następnej scenie James ogląda kolejny sen Belli, w którym jej młodsza wersja siedzi samotnie w cichej francuskiej restauracji nocą. Kelner z głową żaby podchodzi, by przyjąć zamówienie, i rozmawiają przyjaźnie. James, jako hologram, siedzi naprzeciw niej i uważnie się przygląda. Zauważa kurczaka na prawie każdym stole, ale nie widzi kubełka, który wydaje się być statyczny.
W rzeczywistości James i starsza Bella jedzą kolację, gdy nagle zaczyna mieć halucynacje i czuje się dziwnie. Mówi, że pójdzie do swojego pokoju, ale Bella nalega, by został i wypił więcej wina. Wtedy zauważa młodą Bellę, która pilnie mówi mu, że musi go zobaczyć. James martwi się, że traci zmysły i pyta starszą Bellę o kubełek kurczaka ze snu, którego nie mógł dostrzec. Ona odpowiada, że kubełka prawdopodobnie nie powinno tam być. Następnie pyta, czy James wierzy, że sny ludzi są prywatne i że nie powinny być transmitowane bez ich zgody. James się zgadza. Bella wraca do swojego pokoju i po chwili pojawia się z hełmem pokrytym kolorowymi kablami. Wyjawia, że ona i jej mąż stworzyli go razem, a kiedy się go nosi, reklamy znikają. James nie rozumie, więc Bella tłumaczy, że kilka agencji reklamowych przesyła reklamy do snów ludzi bez ich wiedzy, bo przynosi to zysk. James jej nie wierzy, ale Bella mówi, że powinien był się domyślić, skoro ogląda sny wszystkich. Potem daje mu hełm, by sam spróbował. Tej nocy James zakłada hełm i kładzie się spać, po czym zaczyna mieć dziwne sny. W pewnym momencie znajduje się w różowym pokoju, próbując wycisnąć pastę do zębów z tubki, ale ta jest pusta. Nagle ktoś puka do drzwi i okazuje się, że to Buddy. Pokazuje mu nową tubkę pasty, twierdząc, że wystarczy na cały dzień i zapewni świeżość. James wspomina to, co mówiła Bella, ale Buddy ostrzega go, żeby jej nie wierzył, twierdząc, że jest szalona. W tym momencie znów słychać pukanie, a James otwiera drzwi, mimo ostrzeżeń Buddy'ego. Nagle pojawia się mgła i młoda Bella wchodzi do pokoju. Wymieniają uśmiechy, a różowe ściany znikają. James znajduje się na otwartej zielonej łące, gdzie zauważa dziesiątki osób pokrytych taśmą. W rzeczywistości budzi się i wychodzi z pokoju, widząc postać pokrytą taśmą, która zaraz znika. James idzie szukać Belli i pyta, co ma zrobić z hełmem, ale ona spokojnie odpowiada, że to zależy od niego. Pyta, dlaczego go tu sprowadziła, a Bella mówi, że chciała mieć kogoś, z kim mogłaby dzielić sny. Wręcza mu specjalną kasetę VHS i ujawnia, że łączy ich więcej, niż sądzi. Następnego ranka James budzi się w hełmie i schodzi na dół, by znaleźć Bellę, ale z przerażeniem odkrywa ją martwą na fotelu. Natychmiast zawiadamia władze. Wkrótce przyjeżdżają ratownicy i zabierają jej ciało. Smutny James zajmuje się codziennymi obowiązkami w posiadłości, by poradzić sobie ze stratą. Dzwoni do różnych osób, karmi kury, a nawet opiekuje się Sugar Baby. Potem cicho pakuje swoje rzeczy, w tym specjalną taśmę Belli. W końcu kładzie hełm na jej łóżku i przygotowuje się do opuszczenia domu. W retrospekcji widzimy Jamesa i Bellę podczas lunchu, kiedy kobieta wyjawia, że ma syna o imieniu Peter, ale ich relacje są trudne. To dlatego, że jej pierwszy mąż był złym człowiekiem, a Peter odziedziczył jego cechy.
James pyta, jaki był jej drugi mąż, a Bella odpowiada, że był jak ze snu i że mieli cudowne życie razem. W teraźniejszości James słyszy dzwonek do drzwi, a kiedy je otwiera, znajduje nieznajomego mężczyznę. Mężczyzna przedstawia się jako syn Belli, Peter, i bez wahania wchodzi do środka. Nie okazuje żadnego smutku z powodu śmierci matki, mówiąc, że najwyższy czas, by odeszła. Peter próbuje przekonać Jamesa, że jego matka była szaloną kobietą i ostrzega, by nie wierzył w nic, co mówiła. James zaczyna się niepokoić, więc Peter zaprasza go na kolację, wspominając, że wkrótce przyjadą jego żona i syn. Później James odtwarza specjalną kasetę VHS, którą dała mu Bella, i zostaje przeniesiony na zieloną łąkę. Zauważa tam młodą Bellę spędzającą czas z trawiastym mężczyzną, wyglądają na zakochanych. Zanim James zdoła ustalić, kim jest ten mężczyzna, Peter mu przerywa i woła na kolację. Przy stole James poznaje żonę Petera, Martę, i ich syna, Brianę, którzy wydają się niemili. Peter wysyła potem żonę i syna, by przeszukali rzeczy matki. Gdy zostają sami, pyta Jamesa o sny Belli i czy znalazł coś ciekawego. Pyta też, jaki jest protokół w takich przypadkach i czy James zakończył swoją pracę. James twierdzi, że musi to zgłosić przełożonym i że audyt jeszcze się nie skończył. Coraz bardziej zaniepokojony, James udaje się do pokoju muzycznego, gdzie zauważa Martę i Brianę niszczących wszystkie taśmy. Wściekły mówi im, że właśnie popełnili przestępstwo federalne i że zgłosi to władzom. Potem biegnie do swojego pokoju i wznawia oglądanie taśmy Belli. Widzi ją, jak przytula trawiastego mężczyznę. Młoda Bella zdejmuje trawę z jego twarzy, a James ze zdziwieniem odkrywa, że tym mężczyzną jest on sam. Zanim zdąży zobaczyć więcej, Peter zakrada się od tyłu i uderza go kijem baseballowym. Gdy Peter ciągnie jego ciało, James zaczyna mieć intensywne i dziwaczne sny. Widzi siebie krwawiącego z głowy i chwiejnym krokiem wychodzi na zewnątrz, gdzie Peter ma na sobie głowę wilka. Przerażony James ucieka i zauważa Martę wyglądającą jak wiedźma. Brian też postradał zmysły i cała trójka zbliża się, by zaatakować. James biegnie na górę, gdzie młoda Bella chwyta go i wciąga do szafy. Gdy szaleńcy się zbliżają, Bella błaga Jamesa, by zamknął oczy i zaczął pływać. Scena nagle przenosi się na morze, gdzie młoda Bella i James razem płyną, aż docierają do słonecznej plaży. Wymieniają radosne uśmiechy, po czym następuje marzycielski montaż, jedzą banany i kokosy, żyjąc spokojnie i szczęśliwie na wyspie. Spędzają dni na tańcu, śmiechu i powoli zakochują się w sobie. Jednak pewnego dnia, gdy spędzają czas razem, głowa Jamesa zaczyna nagle krwawić, a przed nimi pojawia się hologram Buddy'ego z reklamą środka antyseptycznego. Bella w panice mówi Jamesowi, że musi odejść, bo próbują go zabić, wie za dużo o reklamach. Ujawnia, że jej syn Peter jest dyrektorem generalnym wielkiej agencji reklamowej i nie jest zadowolony z jej hełmu.
Błaga Jamesa, by natychmiast uciekł, ale ten rozprasza się, gdy pojawiają się różne wersje Buddy'ego, każda próbuje mu coś sprzedać. W prawdziwym świecie James powoli odzyskuje przytomność, gdy Peter ciągnie go do łóżka, ale Peter znów go ogłusza kijem. Scena przechodzi do świata snów, gdzie James budzi się na statku załogowanym przez dwa szczury piratów wielkości człowieka. Peter pyta szczurów o Bellę, ale twierdzą, że nic nie wiedzą. Mijają lata i Peter zostaje nowym kapitanem statku. Z załogą złożoną ze szczurów rozpaczliwie szuka Belli, ale nie potrafi jej odnaleźć. W ten sposób mija 7 lat. Szczury zaczynają sądzić, że cała misja nie ma sensu, ale James wciąż wierzy, że Bella gdzieś tam jest. W prawdziwym świecie Peter postanawia podpalić dom i zabić nieprzytomnego Jamesa, zanim jego rodzina opuści posesję. Tymczasem w snach Jamesa on i jego szczury stają naprzeciw niespodziewanego zagrożenia, gigantycznego niebieskiego demona, ogromnego humanoidalnego stworzenia z rogami i maską w kształcie czaszki. James i jego zespół próbują walczyć z demonem, ale ten ich łatwo pokonuje i próbuje nawet wyrzucić ich statek. Wieczorem James zasiada do kolacji z niebieskim demonem, ku swojemu zaskoczeniu widząc Bellę, która okazuje się być zniewoloną marionetką demona. Jest przykuta obrożą do kolumny za nim i wygląda na całkowicie złamaną. Podczas kolacji James i Bella wymieniają spojrzenia, ale udają, że się nie znają. Po posiłku demon zasypia, co daje Jamesowi szansę na kradzież kluczy. Szybko uwalnia Bellę i razem wymykają się bez budzenia potwora. Skaczą do morza i po czasie docierają do brzegu. Spędzają razem czas, dobrze się bawiąc, lecz Bella zaczyna się niepokoić i mówi Jamesowi, że musi odejść, dom w rzeczywistości płonie i jeśli się nie obudzi, zginie. James mówi, że chce tu zostać na zawsze, ale Bella ostrzega go, że jeśli umrze, nie będzie już tutaj. Następnego dnia Bella zamienia Jamesa w ogromną gąsienicę, po czym ten zaczyna przepływać ocean. Potem przedziera się przez pustynię i czołga się przez dekady. Nadchodzi ogromna śnieżyca, która trwa całe stulecia. I pewnego dnia James w końcu wraca do swojego prawdziwego ciała. Po nieskończonej podróży dociera do różowego domu pośrodku pustkowia. Wchodzi do środka i znajduje tam Buddy'ego. Buddy jest wściekły, że James go zdradził mimo wszystkiego, co dla niego zrobił, i gani go za niewdzięczność. Tymczasem w rzeczywistości dom zaczyna gwałtownie płonąć. W śnie różowy dom zaczyna się poruszać, a wszystkie przedmioty wewnątrz zaczynają spadać na Jamesa. Gdy wydaje się, że wszystko jest stracone, pojawia się Bella i sięga po nieprzytomnego Jamesa. Zakłada mu kolorowy hełm na głowę i udaje jej się go obudzić. W tym momencie Buddy zaczyna zamieniać się w hologram i ostatecznie znika. Po tym James i Bella opuszczają różowy pokój, a na zewnątrz wita ich wielkie pożegnalne przyjęcie, w którym biorą udział wszyscy bohaterowie snów Belli, kelner żaba, szczury piraci, a nawet niebieski demon.
Niespodziewanie pojawia się także Peter i przeprasza matkę za wszystko. Bella wygląda na szczęśliwą, ale James podejrzewa, że coś tu nie gra. Potem Bella chwyta Jamesa za rękę i promień światła unosi ich powoli nad ziemię. Wszystko wydaje się zmierzać ku dobremu, aż nagle James zauważa, że głowa Petera zmienia się w wilczą. Zanim zdąży zrozumieć, co się dzieje, on i Bella zostają rozdzieleni i przemieniają się w złote kule ognia, które odpływają od siebie. Ich ciała zaczynają się rozpadać, a Bella błaga Jamesa, by walczył i obudził się, zanim będzie za późno. James mówi, że się topi, więc Bella mówi mu, by wylądował na rożku lodowym. Rozpadający się James spada w loda, którego starsza Bella dała mu do polizania, gdy po raz pierwszy przybył do domu. W tym momencie James w końcu budzi się w prawdziwym świecie i zauważa, że dom płonie. Natychmiast wychodzi na zewnątrz i udaje mu się uratować. Jednak chwilę później ryzykuje życie, wraca do środka i zabiera taśmę Belli, jej hełm oraz ukochanego żółwia, Sugar Baby. Na zewnątrz James ze smutkiem patrzy, jak Strawberry Mansion spala się na jego oczach. Kilka dni później widzimy Jamesa w mieście, jak ogląda taśmę podarowaną mu przez Bellę. Pokazuje ona młodą Bellę stojącą przy grobie obok trawiastego mężczyzny. Oboje wybierają się na senną randkę, a Bella w końcu zdejmuje z niego trawę, odsłaniając pod spodem nie kogo innego jak Jamesa. Film kończy się, gdy oboje idą trzymając się za ręce w stronę Strawberry Mansion.